Zacznijmy od wylosowania zwycięzcy z poprzedniego filmu, wyślę mu skina i ogłoszę kolejny konkurs. Hasło się zgadza, do wygrania była taka A W P Ateris. Wszystko potwierdzone, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie na tego skina, zostawcie suba z dzwonem, lajka i komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie oglądania filmu, więc zostańcie do końca. Skrzynia pięćdziesiąt procent Boreal Forest, czyli case, w którym mamy pięćdziesiąt procent szans, połowę szans na to, że trafimy kosę. Musimy wydać dwieście trzydzieści złotych, no i oczywiście jedna kosa, jeden nóż w różnych wydaniach. To są po prostu stany wszystkie dostępne tej nawajki. Najlepszy to Factory New i on kosztuje sześćset czterdzieści złotych, więc liczę na to, że przynajmniej raz uda mi się trafić dzisiaj taką kosę. Zobaczymy, ile w ogóle uda nam się otworzyć tych skrzynek, ale zaczynamy bardzo dobrze, bo trafiamy normalnie nożyk za trzysta pięćdziesiąt, czyli profit na start. Ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć deposit, wpisać tutaj kod Matis, który daje wam darmowy pięć procent bonusu przy wpłacie oraz możliwość otwarcia skrzynki Milspec na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, grajcie tu z głową i odpowiedzialnie, a ja przetestuję dla was pięć milspeków, żebyście mogli się mniej więcej spodziewać czego, w sensie no, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać na start, tak? No i jest tek za ponad trzy ziko, spoko, no ale tu nawet są takie skiny za pięć stów, więc ciekawa skrzynka, biorąc pod uwagę, że zosta-, dostajecie ją za darmo, no to ciekawa opcja. No i pięćdziesiąt procent Boreal Forest, moi drodzy, dzisiaj będziemy męczyć tę skrzynkę. Nie chciałbym się wyzerować, chciałbym jak najwięcej tych noży trafić. No i mamy drugą kosę z rzędu. Bardzo dobra informacja, field tested, więc spoko stan. Jak najbardziej, jak najbardziej. Trzecia kosa z rzędu, trzecia <laughs> kosa z rzędu. Ej, dobrze to idzie, dobrze to idzie. Znowu taki przystępny stan. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda pod tym względem. Tutaj mamy... E, tak, tutaj mamy w ten sposób, w ten sposób well worn, field tested, battle scarred. Tu jest factory new, a tu minimal wear, ok, czyli powiem wam szczerze, że field tested jest droższe od minimal wear. Co prawda o cztery złote, ale jednak. Okej, no trafiliśmy M K, jak widać ona też jest w różnych wydaniach, szkoda, no ale ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Ja liczę na to, że coś tutaj uda nam się wskórać, no i dwa razy z rzędu brak kosy. Ile my trafiliśmy kos z rzędu? Chyba trzy. No i jest, w końcu, w końcu, ale to będzie Battle Scarred z tego co widzę, więc bez jakichś super kokosów, chociaż trzysta pięćdziesiąt i tak spoko, ponad sto do przodu. To jest jak najbardziej okej. Drugi raz z rzędu Battle Scarred. I dobrze w sumie, dobrze to chodzi, dobrze to chodzi. Jestem na plus na razie z tego filmu, więc dla mnie wszystko spoko. Zaraz otworzymy sobie pięć na przykład takich skrzynek i zobaczymy, co wtedy się stanie, bo na razie to tak troszeczkę tchórze tutaj. Ajajaj, no jedna M K pomiędzy kosami, najgorzej. Ty, a może uda mi się w końcu trafić tego, te Factory New...
Ej, no co jest? Teraz bardzo słaby moment. Bardzo słaby moment. Ja chciałem uniknąć czegoś takiego. Trzy razy z rzędu M K, no to już jest za wiele. Dobrze, że teraz się odkuliśmy tą nawajką, bo już było przez moment niebezpiecznie. Dobra, ciśniemy. Okej, super. Druga z rzędu. I daj faktorkę, daj faktorkę. Jeszcze jakąś bitwę oczywiście stworzę z tymi skrzyniami, bo to ma jak najbardziej potencjał do czegoś takiego. Kurde, Boreal Forest, Boreal Forest, no daj spokój, okej. Razy pięć to będzie za tysiaka. No jestem w stanie to zrobić, jestem w stanie to zrobić jak najbardziej. Spróbujemy, spróbujemy swoich sił. Mam nadzieję, że przynajmniej dwie kosy wlecą. No i akurat wleciały dwie, więc nie ma aż, takie, aż tak źle, aż tak to otwarcie nie zabolało, no ale mimo wszystko nie jest najlepiej. Okej, trzy skrzynki Boreal Forest, trzech użytkowników i zróbmy to, zróbmy to. Mocna bitwa, nie ukrywam, <laughs> to, to trzeba przyznać, więc fajnie było ją wygrać. I czekamy tutaj na boty, które dodaję, ale w międzyczasie podam wam hasło z dzisiejszego filmu, czyli moi drodzy, napiszcie koniecznie, ile macie liter, uwaga, uwaga, ile macie liter A, O, E. A, O, E. Podajcie sumę tych liter w waszym niku. Ok, ciśniemy. Dobra, trafiliśmy kosę na start. Bardzo dobra informacja. Niestety taką samą jak nasz przeciwnik. I znowu kosa, tym razem gorsza. O nie, on trafił faktorkę. Ja przez cały ten odcinek nie trafiłem faktorki, a on trafia faktorkę. Gdybym teraz jeszcze trafił nóża, on nie, no to byśmy to wszystko odrobili. Dwa i pół kafla zgarnął. No patrząc na to, że siedem stów jest warta bitwa, no to bardzo dobry wynik, bardzo dobry wynik. No i serdecznie mu gratuluję, a tak szczerze to yy, nienawidzę, nienawidzę go i nie chcę mieć z nim więcej do czynienia. No ale spróbujmy otworzyć sobie skrzynkę eventową najdroższą, to jest taki też standardzik, bo wiadomo, że jest nowe wydarzenie na G cztery Skinsie. Nie, gdyby ta kosa, która tam leciała, oj, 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 ale tragiczne otwarcie, w ogóle nie wiedziałem, że tak źle może być z eventu, w sensie z najdroższej skrzynki eventowej, to akurat zaskoczenie dla mnie. Dobra, jakiś pięć siedem, chłopie, co to jest? Dobra, ej profit, ej profit, no tego się nie <laughs> spodziewałem akurat, spróbujmy jeszcze raz. Może akurat jeszcze drugi profit z rzędu, absolutnie nie. Okropne otwarcie i widzicie to, raz jest skrajnie dobrze, a raz skrajnie tragicznie, co za dziwny event, dobra. Razy trzy Mystic Lore, spróbujmy. I zaraz przejdę jeszcze do trybów eventowych, aby to wszystko przepalić. No, przechodzimy do trybów eventowych, nie ma co marnować czasu. dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć gemów w tym momencie tutaj wlatuje. I z tego oczywiście wychodzi nam skin, no, za osiem złotych, więc zawsze jakiś tam bonus, zawsze jakiś tam plus, spoko, jak najbardziej okej, nie ma problemu. No i myślę, że to by było na tyle w tym filmie, nie jest on jakiś długi. W pewnym momencie było bardzo dobrze. Ta bitwa przegrana myślę, że zaważyła głównie o losach filmu, a niewiele brakowało do tego, aby ją wygrać. W każdym razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się już w następnym materiale. Na razie i cześć, siemano.